Litecoin do tysiąca dolarów to the moon. Wcale nie. Przed samym halvingiem Litecoin spadł siedemdziesiąt trzy procent. Ale chciałbym po wszystkich etapach, które tutaj są narysowane, przejść z wami jeszcze raz, tak żebyście dokładnie zrozumieli, jak poruszał się Litecoin w przeszłości. Uważnie obejrzyjcie krok po kroku, co działo się na każdym etapie Litecoina w litecoinowym cyklu. Cześć, z tej strony Dominik. Witam Cię na moim kanale, na którym dziś zajmiemy się Litecoinem. Zwykle omawiamy sytuację na Bitcoinie, Ethereum, czasami zdarzają się jakieś inne alty, na przykład Matic, a tym razem zajmiemy się altcoinem, czyli Litecoinem. No i tutaj musimy zajrzeć najpierw, co wydarzyło się od ostatniego nagrania, w którym to już siódmego grudnia mówiłem o możliwym wzroście Litecoina do okolic stu dolarów. Na dowód pokażę Wam właśnie to nagranie, w którym mówiłem o podjeździe do tego poziomu, który był takim naszym oporem około dziewięćdziesiąt osiem dolarów. Litecoin już przekroczył tą magiczną barierę stu dolarów. Teraz delikatnie sobie odreagował i w tym momencie kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i dziewięćdziesiąt siedem centów. Także dzisiaj maksymalnie było sto dwa dolary trzydzieści cztery centy, ale nie ma to większego znaczenia, jeżeli chodzi o taką, o taki ruch długoterminowy. Co warto wiedzieć, to w tym momencie, kiedy wrzucałem tą analizę, byliśmy już po newsie, który przyszedł do nas z Chin. No, mianowicie chodziło o to, że chiński sąd zdecydował, że Litecoin jest legalny w Chinach, co już pociągnęło za sobą taką, można powiedzieć, falę troszeczkę optymizmu w tej bessie i w klepaniu tego dna, bo wiemy, że Litecoin nowych dołków nie wybił, mimo że Bitcoin wybił nowe dołki właśnie po upadku giełdy F T X. I o co chodzi właściwie z tą rozprawą? Bo generalnie nic takiego szczególnego się nie stało, poza tym, że sąd powiedział, że legalnie można tym Litecoinem się wymieniać, ale nie można Litecoina i kryptowalut traktować jako substytut pieniędzy, czyli można nim handlować, sprzedawać, kupować i tak dalej, ale nie może być to taki środek płatniczy, więc rynek na tego newsa zareagował delikatnie z optymizmem i teraz z czasem już jak ten Bitcoin i Ether nam ruszył, to tak samo pociągnął za sobą altcoiny. Na moim TradingView wczoraj pojawiła się analiza Litecoina. Jest to analiza globalna i jak ją sobie obejrzymy, no to na pierwszy rzut oka może się wydawać, że tutaj już Dominik wam mówi, że Litecoin do tysiąca dolarów to the moon. Wcale nie. Najpierw się skupmy na tym, co się dzieje lokalnie. I ja tutaj w tej analizie bardzo dokładnie opisałem każdy cykl, każdy moment, co się działo z Litecoinem w przeszłości, jeżeli chodzi o moment, kiedy dojeżdża on do swojego halvingu, który jest o wiele wcześniej niż halving Bitcoina i co się dzieje po tym litecoinowym halvingu i co się dzieje po tym bitcoinowym halvingu. Także wszystkie etapy, które już Litecoin ma za sobą, zostały tutaj dokładnie opisane, a dla osób, które, y, lubią oglądać nagrania, a nie lubią się gdzieś tam skupiać na czytaniu i wnikaniu, co gdzieś tam na obrazku zostało narysowane, no to jest właśnie dzisiejsze nagranie, do którego serdecznie Was zapraszam. A jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi nagraniami, to pamiętajcie, żeby kliknąć w subskrybuj i w dzwoneczek i wtedy otrzymacie informacje o wszystkich nagraniach, które aktualnie zamieszczam. A skoro już się troszeczkę chwalimy sukcesami i naszymi analizami, to chciałbym Wam powiedzieć, że wczoraj wiele osób bało się decyzji Fedu. Co zrobi ten Fed?
I o ile podwyższy stopy procentowe, jak zareaguje rynek. Fed zrobił to, co miał zrobić, czyli podniósł stopy procentowe zgodnie z oczekiwaniami rynkowymi, więc tak naprawdę niewiele się zadziało, więc ten strach był troszeczkę niepotrzebnie pompowany przez internet i przez media. A w międzyczasie mieliśmy analizę Ethereum na wzrosty, także część osób gdzieś tam się obawiała, że decyzją Fedu będzie spowodowane to, że gdzieś tam będą zawirowania i może się odwrócić tam trend, ale skoro coś się dzieje zgodnie z tym, czego rynek oczekuje, no to czemu trend ma się zmienić? Także po publikacji mojej analizy Ethereum miało wzrosnąć do tysiąc sześćset trzydzieści siedem dolarów. No jak klikniemy sobie playkę, to zobaczymy, że po decyzji Fedu dokładnie Ethereum zaczęło nam rosnąć i zaksięgowało take profit. Jesteśmy w tym momencie na moim wykresie, który na pierwszy rzut oka może wydawać się nieczytelny, ale chciałbym po wszystkich etapach, które tutaj są narysowane, przejść z wami jeszcze raz, tak żebyście dokładnie zrozumieli, jak poruszał się Litecoin w przeszłości, ponieważ to może być dobry drogowskaz do tego, co może wydarzyć się dalej. Powiem wam, że po tym jak Litecoin wychodził z dna i potrafił urosnąć kilkaset procent właśnie do tego, żeby przed halvingiem spaść, no to te spadki sięgały nawet siedemdziesiąt procent, także może sytuacja, no to te spadki sięgały nawet siedemdziesiąt procent. Uważnie obejrzyjcie krok po kroku, co działo się na każdym etapie Litecoina w litecoinowym cyklu. Zwróćmy uwagę, że w roku dwa tysiące trzynastym, przed pierwszym halvingiem Litecoina, mieliśmy dość duży trend spadkowy. No oczywiście była to taka zwykła, klasyczna bessa, no ale po uklepaniu tego dna na Litecoinie rozpoczęły się wzrosty. No i gdzie te wzrosty się rozpoczęły? Jeżeli mamy wykres na skali logarytmicznej i zmierzymy sobie całą tą naszą bessę, cały ten spadek też z zniesieniem Fibonacciego na skali logarytmicznej, no to zobaczymy charakterystyczne poziomy, ale też nie tylko na kryptowalutach, bo także na parach walutowych czy surowcach. Te poziomy lubią zatrzymać wzrosty. No i wiemy to historycznie, że to po prostu działa. Niestety nie potrafię stwierdzić, czy pięćdziesiąt procent działa lepiej, czy sześćdziesiąt jeden i osiem działa lepiej. Po prostu oznaczam ten poziom jako strefę, jako miejsce, gdzie ewentualnie z tego Litecoina w przyszłości też będzie warto po prostu wyjść, po to, żeby znów po halvingu poczekać na spadek. Bo skoro mamy już niebieską pionową linią oznaczony pierwszy halving Litecoina, no to widzimy, że jakiś czas przed tym halvingiem cena zaczyna nam mocno rosnąć. Więc sprawdźmy sobie, ile cena od dna do szczytu urosła. Widzimy, że mieliśmy tutaj wzrost osiemset dziesięć procent. Bardzo, bardzo duży wzrost. Sprawdźmy sobie teraz, jaki tutaj był spadek. Przed samym halvingiem Litecoin spadł siedemdziesiąt trzy procent. No i zobaczmy, co działo się dalej. Po tym spadku siedemdziesiąt trzy procent widać, że raczej byliśmy tutaj w takim trendzie bocznym, nic właściwie się nie działo. Oczywiście dla jednych to będzie trend boczny, a dla innych to będzie też jakieś dobre miejsce do tego, żeby ewentualnie wskoczyć na wzrost, no bo widzimy, że tutaj mamy sto dwadzieścia cztery procent wzrostu, potem od tego szczytu mamy znowu spadki około czterdzieści sześć procent, a następnie znowu mamy wzrosty około sto sześć procent.
Według mnie nie ma to jakiegoś większego znaczenia, czy tutaj są wzrosty, czy spadki. Bardziej chciałbym Wam pokazać, że tu jest jakiś ten trend boczny, który można by ewentualnie wykorzystać na akumulację. Co mam na myśli akumulację? Ja osobiście oczywiście nie będę tutaj Wam doradzał inwestycyjnie, no bo każdy musi sobie we własnym zakresie odpowiedzieć, czy chce inwestować i czy chce podejmować takie ryzyko. Dla mnie ten okres między halvingiem Litecoina a halvingiem Bitcoina to jest takie miejsce, w którym warto akumulować bez względu na to, czy rośnie, czy spada. Czyli co tydzień albo co miesiąc dokupować po prostu za jakąś cenę, bez względu na to, czy cena nam rośnie, czy cena nam spada. Po prostu systematyczne zakupy bez względu na to, co na wykresie nam się dzieje. No dobrze, sprawdźmy sobie jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Ile czasu od tego halvingu Litecoina był szczyt taki lokalny, gdzie ten wzrost nam się zatrzymał? I widzimy, że mamy tutaj osiem słupków, czyli osiem tygodni. No dobrze, co się dzieje później? Po halvingu Bitcoina przez jakiś czas na Litecoinie nie dzieje się absolutnie nic i dopiero potem dwudziestego siódmego marca widzieliśmy, że pojawiły się jakieś wzrosty. Więc dla nas bardzo ważną informacją będzie zmierzenie, ile tygodni po halvingu Bitcoina pojawił nam się wzrost i ewentualnie ile tygodni od halvingu Litecoina pojawił nam się wzrost. I widzimy, że mamy tutaj osiemdziesiąt dwa tygodnie i trzydzieści siedem tygodni. Skoro już to wszystko wiemy, to przejdźmy sobie do następnego etapu, gdzie Litecoin znowu wzrósł i znowu miał bessę. Jak możecie zobaczyć, mieliśmy znowu bardzo, bardzo duży spadek, po którym pojawił się dość mocny impuls wzrostowy. Oczywiście, gdzie zakończył się impuls? No tuż przed drugim halvingiem Litecoina. No i widzimy tutaj pewną różnicę, bo poprzednio mieliśmy dość duże spadki, które zakończyły nam się gdzieś tutaj w okolicach tego halvingu, no i potem mieliśmy trend boczny. Tutaj sytuacja była troszeczkę inna, bo nie dość, że cały rynek krypto właściwie można powiedzieć, że na chwilę odżył w tamtym czasie, po to, żeby potem spaść, no i po to, żeby potem pojawiła się ta duża covidowa korekta, gdzie w marcu dwa tysiące dwudziestego wszystkie światowe rynki załamały się, po to, żeby potem znowu odbić. No dobrze, spójrzmy sobie zatem, jaki mieliśmy wzrost procentowy od dna do szczytu, który był przed halvingiem Litecoina. Mieliśmy tutaj pięćset pięćdziesiąt jeden procent wzrostu. Gdzie nam się zatrzymała cena? No właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, pięćdziesiąt procent i sześćdziesiąt jeden i osiem całego tego zniesienia jest takim miejscem, gdzie ta cena powinna wyhamować. Ale zaraz, przypomnijcie sobie, ile tygodni przed pierwszym halvingiem Litecoina pojawił nam się spadek. No właśnie, sprawdźmy sobie, jak to wyglądało na tym etapie. Kliknijmy sobie na nasz halving i zobaczmy, jaka jest odległość do szczytu. Widzimy, że jest tutaj siedem słupków. W zależności jak to przełożymy, z jaką dokładnością, będzie to około siedem osiem tygodni, jeżeli chodzi o te ostatnie dwa halvingi Litecoina. No dobrze, skoro wiemy, że tu jest siedem słupków, więc teoretycznie bez względu na to, jaka będzie wysokość, czy to będzie pięćdziesiąt procent, czy sześćdziesiąt jeden procent, jest to dobry moment do tego, żeby tego Litecoina sprzedać, jeżeli udało nam się go kupić gdzieś blisko dna. No i jeszcze Wam przypomnę, że to nagranie, które wrzuciłem ostatnim razem siódmego grudnia, Przy siedemdziesięciu sześciu dolarach za sztukę Litecoina, no już mogło nam mówić o tym, że tego Litecoina należy kupić. Czy przy tych stu opłaca się go sprzedać, to pozostawiam odpowiedź Wam. Chcę tylko zaznaczyć, że według mnie są takie etapy, czy na kryptowalutach, czy na złocie, czy na innych parach, gdzie w pewnym momencie po prostu warto wyjąć swój wkład finansowy po to, żeby już dalej pracowały nasze darmowe pieniądze. No dobrze, skoro już wiemy, że ten Litecoin raz nam wzrósł osiemset dziesięć procent, potem nam wzrósł pięćset pięćdziesiąt procent, no to warto by było jeszcze sprawdzić, jaki mieliśmy tutaj spadek od szczytu do dołka. No i teraz klikam sobie szczyt, klikam sobie ten dołek i widzę, że mam siedemdziesiąt pięć procent spadku. Dlaczego nie klikam tego niższego? Dlatego, że to było pewne ekstremum, jeżeli chodzi o zachowanie się całego rynku w tamtym czasie. Także dla mnie bardzo ważną informacją byłaby właśnie ta korekta o siedemdziesiąt kilka procent. I myślę, że gdybym tej przyszłości nie znał, to mimo wszystko bym sobie na tych poziomach Litecoina zbierał. No i jeżeli są jakieś osoby, które jeszcze oglądały mnie wcześniej, to na pewno pamiętacie, że ja swojego Litecoina akumulowałem mniej więcej od pięćdziesięciu do stu dolarów, no i czekałem na te duże wzrosty. W pewnym etapie, gdy ten Bitcoin jeszcze wykazywał chęci, że będzie kontynuował swoją hossę, też myślałem o tym, że może Litecoin gdzieś dojedzie do poziomów tysiąca dolarów. Pamiętam, że potem troszeczkę schodziłem z tych poziomów i co jakiś czas mówiłem, że może to być jednak trochę mniej, ale okazało się mimo wszystko, że ten rynek cały nam się zwalił razem z osiągnięciem sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów za bitcoina w tamtym czasie. Także też warto mieć jakieś poziomy, na których byśmy chcieli w przyszłości z tego Litecoina po prostu wyjść i nie wpaść w FOMO, no bo jesteśmy tylko ludźmi, mi też się zdarza popełniać błędy, ale teraz chcę się o wiele lepiej przygotować na to, co może wydarzyć się na rynku kryptowalut, no bo też jestem bogatszy o wiele doświadczeń. Jeżeli spojrzymy sobie na odległości, które dzielą nas od halvingu Litecoina do tego momentu, który uważam jaki, jako taki moment, w którym już rozpoczęły nam się wzrosty, to mamy około sześćdziesiąt trzy tygodnie. Natomiast od halvingu Bitcoina do momentu, w którym rozpoczęły nam się wzrosty, mamy dwadzieścia cztery tygodnie. No dobrze, w takim razie przejdźmy sobie na wykres, który jest aktualnie i spójrzmy, co może wydarzyć się dalej. Podstawowa różnica, którą widzimy gołym okiem, to jest to, że na górze mamy dwa szczyty. No i teraz ja się zacząłem zastanawiać, czy być może jak przyłożę sobie tutaj tą cienką, szarą tendencję, to czy ona mi nie zatrzyma ewentualnie wzrostów, no bo mamy tutaj dwa szczyty, więc też może to być jakieś miejsce, gdzie może być reakcja cenowa. Druga tendencja, która wydaje mi się troszeczkę bardziej tutaj adekwatna do tego, co widzimy, no to jest właśnie ta czarna tendencja spadkowa. Przypomnijmy sobie, że w tym momencie mamy wykres na skali logarytmicznej, więc on może troszeczkę inaczej wyglądać niż ten na skali arytmetycznej. Na skali logarytmicznej mieliśmy tutaj wyraźne wybicie, no i właściwie od października rozpoczęły nam się wzrosty. Jak będziecie oglądać to moje nagranie, które zamieściłem siódmego grudnia, no to tam mam tendencję na zwykłej arytmetycznej skali, więc to wybicie jest w zupełnie innym miejscu, więc też kwestia naszej interpretacji, czego od wykresu oczekujemy i czy to jest według nas dobry moment do tego, żeby wsiadać w rynek. Tutaj tendencja pokazuje mi jasno, że we wszystkich cyklach, które były do tej pory, po wybiciu Gdzieś tutaj w momencie, gdy wychodziliśmy z dna, rozpoczynały się te wzrosty. Jeżeli spojrzycie sobie właśnie na grudzień, kiedy publikowałem tą swoją analizę, no to byliśmy w okolicach siedemdziesięciu kilku dolarów i jeszcze mieliśmy chwilową korektę po to, żeby bardziej jakościowo te wzrosty złapać. W ten moment rozpędziliśmy się, osiągnęliśmy taki poziom, który w przeszłości był wsparciem dla ceny. Widać po poprzednich reakcjach, że na tych stu dolarach cena się opierała i to wielokrotnie w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Teraz do tego momentu dojeżdżamy. Czy będzie korekta? Nie wiem, ale jak to mówi pewna znana osoba z telewizji, lecz się domyślam. Jeżeli korekta by się pojawiła, no to myślę, że też będzie tutaj warto szukać jakichś pozycji wzrostowych aż do tej pomarańczowej strefy. Tylko żeby też się za bardzo nie rozpędzać i żeby chciwość nas nie pochłonęła, to zobaczmy, że do halvingu Litecoina mamy około dwadzieścia siedem tygodni. No to jest sporo, to jest sto osiemdziesiąt dziewięć dni. Tą czarną pionową linią oznaczyłem sobie osiem tygodni przed halvingiem Litecoina. Warto też zaznaczyć, że może zmienić się hash rate i może zmienić się ta data, kiedy będzie trzeci halving Litecoina, więc tutaj chciałbym mieć tydzień zapasu na w razie czego, no bo wiemy, że to wcześniej działało. Czy to będzie znów tyle samo tygodni przed halvingiem Litecoina, gdzie pojawi nam się ten lokalny szczyt? Tego nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, być może to będzie czternaście, być może to w ogóle nie zadziała, być może w ogóle cena tam nie dojedzie. Ja bazuję na tym, co się działo w przeszłości, no i staram się mniej więcej wcelować ze swoimi trade'ami pod to, co przeszłość nam pokazuje. No bo jeżeli znamy mechanizmy, które działały w przeszłości, no to łatwiej jest nam przewidzieć to, co może się wydarzyć dalej na wykresie. No dobrze, skoro już wiemy, że halving Litecoina będzie mniej więcej gdzieś w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no to sprawdźmy sobie, ile tutaj potencjalnie możemy wzrosnąć, tak? No bo żeby nie było, że na przykład to jest jakieś tysiąc procent wzrostu, żebyśmy też zeszli na ziemię, no bo pamiętamy, że mieliśmy osiemset dziesięć procent, pięćset pięćdziesiąt procent, a teraz do poziomu pięćdziesiąt procent na tej naszej miarce FIBO mamy dwieście dwadzieścia jeden procent wzrostu. Czy to jest przesada? No wydaje mi się, że nie. No z hossy na hossę, z cyklu na cykl te wszystkie wzrosty są troszeczkę słabsze. Gdyby cena dojechała do sześćdziesiąt jeden i osiem, no to byśmy mieli od dna wzrost trzysta dwadzieścia jeden procent. Czy cena tutaj dojedzie? No tego nie wiem. Nie mogę nikomu obiecać, że tak będzie, ale cykle pokazują mi, że jest na to szansa. No i teraz, co jest dla mnie ważniejsze? Czy moment, w którym cena mi dojedzie, załóżmy do tego pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt jeden i osiem, czy ta właśnie pionowa czarna linia? I teraz odpowiedzi jednoznacznej na pewno nie udzielę, w zależności co wydarzy się pierwsze. Jeżeli byśmy zaliczyli jakąś korektę, wpadli w trend boczny, no i byśmy tutaj dojechali do tej czarnej linii, powiedzmy w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no to ja postaram się z tego Litecoina wtedy wysiąść. Jeżeli pojawi się sytuacja, że dojedziemy o wiele wcześniej do tego poziomu pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt jeden i osiem, no to też z tego Litecoina postaram się wysiąść. I dopiero jeżeli pojawią mi się spadki, no to będę szukał jakościowego miejsca do tego, żeby wsiadać. A wiemy, że w przeszłości spadki pojawiły nam się tutaj dość mocne, bo około siedemdziesiąt procent. Także jeżeli ufać temu, co się wydarzyło w przeszłości, no to moglibyśmy liczyć na Litecoina znów po pięćdziesiąt dolarów. Czy tak będzie? Nie mam pojęcia. Jeżeli by Litecoin mi spadł tutaj do, do okolic sześćdziesięciu siedmiu właśnie z tego sześćdziesiąt jeden i osiem, no to myślę, że już bym był zainteresowany zakupem. No i teraz oddalmy sobie ten wykres i zobaczmy, co może wydarzyć się dalej. Ja tutaj tymi cieniami, zarówno pomarańczowym, jak i niebieskim, nałożyłem to, co się działo w przeszłości na Litecoinie i przyłożyłem tutaj mniej więcej. Nie patrzcie zupełnie na te poziomy, które gdzieś tutaj można zaobserwować w tym momencie. Myślę, że dwa tysiące osiemset z Litecoina to jest totalna abstrakcja, więc zapomnijmy o, zupełnie o tym na ten moment i skupmy się na tym, co można tutaj ugrać lokalnie. Ja na pewno będę próbował w jakimś momencie sprzedać i odkupić, jeżeli spadnie. Jeżeli by się okazało, że będziemy mieli jakiś nowy paradygmat i już tylko to the moon i po prostu ja zostanę bez tego Litecoina, no i, no i trudno. I drugą rzecz, którą jeszcze bym chciał wam tutaj zaznaczyć, bo też gdzieś tam mi ktoś zarzucał w internecie, że jakieś analizy kiedyś z Litecoinem nie weszły. Owszem, są analizy, które nie wejdą. Wręcz powiem wam, że jeżeli znajdzie się trader, który wam mówi, że wszystko mu zawsze wychodzi i nigdy nie traci, to nie wierzcie mu, bo na pewno was oszukuje. Więc ja tutaj chcę wam powiedzieć, że nieraz zdarzyło się, że na jakichś transakcjach straciłem i to chcę uczciwie powiedzieć, ale w dużej większości udało mi się zarobić, dlatego siedzę tutaj przed wami, dalej obserwuję ten rynek, bo dalej widzę w nim potencjał i szukam jakościowych miejsc do tego, żeby znowu dalej zarabiać. Ale nie chcę tego trzymać gdzieś tam, wiecie, ukrytego tylko dla siebie, bo mam ogromną satysfakcję za te wszystkie łapki w górę, za te wszystkie rakiety kliknięte w górę, za subskrypcję. Bardzo mnie to motywuje do tego, żeby robić dla was kolejne nagrania. No dobra, ale dosyć tego słodzenia. Zastanówmy się, co może się nam tutaj wydarzyć, bo jeżeli spojrzymy sobie wstecz, no to widzimy, że około osiemdziesiąt dwa tygodnie od właśnie halvingu Litecoina pojawiły się wzrosty, potem sześćdziesiąt trzy tygodnie pojawiły się wzrosty, więc nałóżmy sobie te dwie odległości, jedną właśnie te sześćdziesiąt trzy tygodnie od halvingu Litecoina, czyli to, co było w okolicach pierwszego halvingu, nałóżmy sobie na to, co może wydarzyć się dalej. To, co było po drugim halvingu, też sobie skopiujmy tą odległość i przyłóżmy sobie teraz na wykres. Jeżeli sobie to przyłożymy, to ja sobie tak, tak roboczo oznaczyłem tutaj tego zielonego boksa, bo jest to mniej więcej ta, ten obszar, który interesowałby mnie w kontekście ewentualnego zakończenia akumulacji. Czyli jeżeli faktycznie uda mi się tego Litecoina sprzedać gdzieś tutaj w okolicach powiedzmy sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt dolarów czy sto siedemdziesiąt dolarów za sztukę, może cieniem jeszcze wyjdziemy tutaj trochę wyżej, zobaczymy, ja sobie siatkę zleceń na pewno rozłożę. No i też będę w czasie obserwował, jak to się będzie działo. Jeżeli pojawią się spadki, być może jeszcze tego Litecoina spróbuję dokupić i jeżeli potem właśnie z niego gdzieś tam wyjdę i systematycznie będę go zbierał. Z miesiąca na miesiąc będę starał się dokupywać, czy może jeżeli będzie okazja, to z tygodnia na tydzień. No i taki sobie tutaj postawiłem taką bandę październik dwa tysiące dwudziesty czwarty i uważam, że to już jest dobry moment do tego, żeby tą akumulację zaprzestać i poczekać na wzrosty. Bo tak jak Wam pokazałem właśnie tą, ten moment, w którym po tym newsie zaczął nam Litecoin rosnąć, no to wtedy byliśmy w głębokiej bessie. Tak naprawdę niewiele osób się wtedy interesowało jakimikolwiek altcoinami. No i zobaczcie, że jak teraz sobie gdzieś tam poszperacie po Twitterze, to coraz więcej osób wsiada, czy w Matica, czy w Litecoina i tak dalej. No a tutaj mamy film właśnie, w którym mówiłem o Matiku, w którym mówiłem o tym ewentualnym wzroście, który może się rozpocząć. Nie wiem, czy tutaj dobrze uda mi się to ocenić na ten moment, ale Matic był grubo poniżej jednego dolara i mówiliśmy o wzroście do dolara i czterdzieści centów. Więc jeżeli Wam pokażę ten wykres, który gdzieś tutaj mi towarzyszy, no to jesteśmy na naprawdę dobrej drodze, bo ten okolice tego dolara i czterdzieści centów są już tylko kawałeczek przed nami. Jesteśmy po trzydziestu ośmiu, już nawet więcej, po około czterdziestoprocentowych wzrostach. No i myślę, że jeszcze ten kawałek do take profitu dojedzie, a ja na swoim Twitterze już wrzuciłem informację, że wkład bym na ten moment wyciągał i po prostu poczekał sobie, co wydarzy mi się na wykresie dalej. No dobrze, oddalmy sobie ten nasz wykres Litecoina, no i spójrzmy sobie na niego tak teraz na chłodno. Widzimy, że jeżeli mieliśmy wcześniejsze A T H, to do kolejnego A T H też były nawet spore wzrosty. Tutaj mieliśmy okolice pięćdziesięciu pięciu dolarów za Litecoina. I zobaczcie, że do kolejnego A T H, gdzie ten Litecoin był w okolicach trzystu siedemdziesięciu dolarów, mieliśmy ponad pięćset procent wzrostu. Ale jeżeli spojrzymy sobie odległości między tymi A T H, tym przed drugim halvingiem Litecoina i tym przed trzecim halvingiem Litecoina, no to niestety, ale tutaj jakiegoś imponującego wybicia nie było. Wręcz przeciwnie, szczyty zatrzymały nam się mniej więcej na tych samych poziomach cenowych. No i czego byśmy mogli oczekiwać dalej? Myślę, że nie byłoby zaskoczeniem, gdyby ten Litecoin znowu nam się zatrzymał dokładnie na tym samym poziomie. I to by było być może takie miejsce, gdzie na pewno ten rynek wyhamuje przynajmniej na chwilę. Czy się od niego odbije i zakończy nam wzrosty, no to też kwestia tego, co będzie robił Bitcoin, co będzie robiło Ethereum i na jakim etapie cyklu będziemy na tamten czas. Bo z tego, co Wam mogę powiedzieć, najtrudniej jest przewidzieć, w jakim czasie coś się wydarzy. Jeżeli chodzi o ruch ceny, to już nie jest takie trudne. No możemy, jesteśmy w stanie na podstawie newsów, na sytuacji, na podstawie sytuacji ekonomicznej czy analizy technicznej przewidzieć, w którą stronę cena może nam się poruszać, jeżeli te wszystkie rzeczy weźmiemy do kupy.
Ale jeżeli chcemy wcelować idealnie, że któregoś dnia będzie jakaś cena, no jest to o wiele trudniejsze i wydaje mi się, że to jest dopiero wróżenie z kuli, to jest dopiero wróżenie z fusów i jeżeli komuś się uda taką datę trafić, no po prostu będzie miał fart i tyle. Gdyby jednak ten szczyt miał zostać wybity, no to sami już widzicie, że z hossy na hossę, czy z cyklu na cykl wszystko nam się wypłaszcza. Więc jeżeli chodzi o to ewentualne wybicie, no to jeżeli miałbym już tutaj mówić o jakimś poziomie cenowym, który miał być zaksięgowany, no to jeżeli tutaj mieliśmy pięćset osiemdziesiąt procent wzrostu, no to nie sądzę, żeby to była więcej niż połowa z tamtego cyklu. Dajmy na to, że nawet niech to będzie dwieście albo trzysta, no to gdzie się wtedy ten Litecoin by zatrzymał? No w okolicach tysiąc czterysta dolarów za jedną sztukę. No na ten moment to jest totalna abstrakcja, to jest ogromnie dużo. Litecoin jest za sto dolarów, gdyby dojechał do tych poziomów, to byśmy byli wszyscy bogaci. Ja na pewno nie popełnię tego błędu, który gdzieś tam towarzyszy tej chciwości, czyli zakupy teraz i trzymanie to the moon, aż urośnie kilkaset procent. Jestem już o tyle mądrzejszy, o tyle mądrzejszym inwestorem, że po prostu przychodzi taki moment, gdzie albo wysiadam z tego rynku, albo wyciągam swój wkład finansowy po to, żeby po prostu spać spokojnie, nie przejmować się tym rynkiem i dalej sobie tradować i handlować z uśmiechem na twarzy. Ja zachęcam Was także do zapisania tej analizy. Zamieszczę oczywiście link pod tym nagraniem, czyli link znajdziecie tutaj, gdzie można kliknąć pokaż więcej w opisie pod nagraniem. No i właśnie tam zamieszczę link do swojej analizy, a jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was na całodniową konferencję w sobotę, gdzie będę z Radkiem Rygielskim. No i też tutaj gdzieś znajdziecie link do tego, żeby odebrać bezpłatny bilet. Do zobaczenia, trzymajcie się i zapraszam do kolejnych analiz, a pamiętajcie, że we wtorki wjeżdża analiza Bitcoina.